No może jeszcze poruszymy temat żywienia, co oni jedli, bo na pewno nie jedli tego samego co my. Wiele rzeczy się powtarza, ale to żywienie było zupełnie inne. Pierwsza rzecz to masy warzyw, których dzisiaj używamy, w tamtym czasie były nieosiągalne. Ilości drobiu, które my pochłaniamy dzisiaj, czy mięsa, w tamtym czasie były nieosiągalne po prostu. Więc to żywienie troszeczkę inaczej wyglądało. Na co dzień jadano tak zwane podpłomyki, to często było z gorszej jakości, jakieś tam mąki z otrą, z takich rzeczy. Robiony rodzaj placków, oprócz tego oczywiście wypiekano chleb. Z reguły był to chleb razowy. Pieczywo białe, pszenne było raczej rzadko spotykane i wyłącznie bogaci mogli sobie na takie rzeczy pozwolić. Na pewno było to jakościowo lepsze i jeżeli chodzi o smak, to z pewnością było lepsze niż dzisiejsze chleby z ulepszaczem i dłużej zachowywało świeżość przede wszystkim. Natomiast mięso. No, często się spotyka takie radosne twierdzenia, że dużo przypraw dodawano, bo mięso było stare, śmierdziało i trzeba było ten smród zabić i tak dalej. Ja zawsze zadaję pytania, czy oni w Tesco albo w K kupowali. <laughs> Bez sensu. Mięso na ogół wiadomo, że coś się tam psuło. Ale pamiętajmy, że rzeźnik, który zabijał w mieście zwierzynę, on zabijał tyle, żeby mógł tego sprzedać w miarę szybko, zanim mu się zestarzeje. To jest raz. Dwa. Ktoś nie kupował dużych ilości mięsa, żeby leżały w chałupie potem i się psuły. To jest kolejna sprawa. Mięso było zbyt drogie, by pozwolić sobie na <clears throat> psucie się tego mięsa. Owszem, robiono pewne zapasy, mięso było wędzone, solone, szczególnie przed wyprawami wojennymi. Takie mięso mogło się rzeczywiście psuć już potem i był to problem, ale pamiętajmy, że wojsko przypraw na ogół do jedzenia nie dostawało. Więc tamte zepsute jakieś historie trafiały, ale no nie demonizujmy z tym, że oni jedli jakieś stare, popsute mięso tylko i wyłącznie. To owszem, zabito powiedzmy jelenia czy jakąś tam sarnę, no to tego mięsa starano się jak najdłużej je przechowywać. No ono mogło się trochę nadpsuć, ale po co były przyprawy? Żeby poprawić smak mięsa, żeby jeść ze smakiem. Skoro mamy tego mało, skoro nas to dużo kosztuje, to zróbmy sobie z tego przynajmniej przyjemność, a nie jedzmy barachła zepsutego jakiegoś tam przez kucharza po prostu. Nie mówię tutaj nawet o starym mięsie. Więc to jest trochę nieporozumienie. Jeżeli chodzi o pozostałe rzeczy. Ja znalazłem informację, że podstawą żywienia przede wszystkim na wsiach i w małych miasteczkach i tak dalej, w ogóle w średniowieczu był bób i groch. Nie jakieś tam oczywiście kasze i tak dalej. Z tym był zawsze problem, dlatego że zboże było drogie. Przede wszystkim zasada jest taka, ja tutaj się powołuję za tym, co napisał profesor Henryk Samsonowicz, że z jednego wysianego ziarenka zboża przy plonach uzyskiwano od 3 do 5 ziarenek.
Czyli jak wysiejemy kwintal zboża, to zbierzemy 3 do 5 kwintali. No to jest wydajność no, żałośnie niska po prostu, więc ten areał musiał być duży, a zbiory były niewielkie w rzeczywistości. Więc trudno w tym momencie wyobrazić sobie marnowanie tego zboża, żebyśmy codziennie jakieś kasze jadali, Bóg wie jakiej ilości pieczywa i do tego wszystkiego jeszcze trzeba piwo robić. No, piwo robiono z pszenicy, z jęczmienia. Jęczmienne piwo przede wszystkim było. No, jęczmień raczej szedł na potrzeby produkcji piwa. No, ono się mocno różniło od dzisiejszego piwa. Było w różnych kategoriach, jeżeli chodzi o siłę alkoholu. Były piwa słabsze i mocniejsze. Piwa pili wszyscy, bardzo słabe piwa piły nawet dzieci. Zresztą było to spowodowane koniecznością, ponieważ piwo w procesie produkcji było pasteryzowane, to raz, a dwa, że gotowanie tej wody na zalewanie, prażenie tego wszystkiego ulegało to pasteryzacji, a poza tym sam alkohol zapobiegał rozwojowi wszelkiego rodzaju drobnoustrojów chorobotwórczych, więc podawanie nawet 1% piwa z dzieciaka alkoholika nie zrobiło. Natomiast dawało mu napój, który gwarantował, że on się niczym nie zatruje. Więc w rzeczywistości nawet mówię, dzieci piły słabiutkie piwo. Było to jakiś sposób na radzenie sobie z brakiem czystej wody, bo nam się wydaje, że w średniowieczu woda była czysta, dzisiaj jest brudna, bo mamy zatrutą przez przemysł. Nie ma głupszego wyobrażenia. Nasza woda w kranach to jest kryształ w porównaniu z tym, co ludzie pili w średniowieczu. Wystarczy spojrzeć na nizinę, jak wygląda rzeka, która powoli płynie przez nizinę. Do tego wyobraźmy sobie, że po drodze mamy Warszawę, Sandomierz, czy jakieś inne miasta przy różnych innych rzekach, Toruń. I wszystkie fekalia, cała padlina, wszystkie ścieki z garbarni lądują w tej rzece. Tam płyną setki, tysiące klocków, płynie padlina, płynie nie wiadomo co, płynie brudny muł, zdychająca zwierzyna, trochę trupów po ostatniej bitwie, która się tam w pobliżu rozegrała. Ciężko o czystą wodę. Jeżeli ktoś wykopał w mieście studnię, to ona miała głębokość 3-4 metry. Tą samą głębokość miały wszystkie sraczyki dookoła budowane. Tam podejrzewam, że w tych studniach więcej moczu było jak wody po prostu źródlanej, więc czysta woda jest problemem w tamtym okresie, a picie piwa zapobiega mnóstwu groźnych chorób i różnym innym problemom. Więc ja tam zawsze namawiam do picia piwa. Nie? Wódki raczej nie pito, gorzałka była nieosiągalna w tamtym okresie, destylaty były bardzo słabe, a z czasem i tak się przyjęło, że gorzałkę tylko chamstwo pije, więc w zasadzie należy się tego trzymać. Nie? Wina. Wina już w XVII-XVIII wieku, owszem, wina miały po kilkanaście lat, czy kilkadziesiąt nawet niektóre gatunki, ale w średniowieczu to było właściwie wszystko Beaujolais. Wino, które miało rok, na ogół się psuło. Nie potrafiono utrzymać tego wina tak szczelnie pakowanego, żeby ono leżało latami i nie kwaśniało. Z tym był poważny problem. Wino długo się nie dawało przechowywać.
Rzymianie mieli ten sam problem, w końcu Rzymianie wymyślili coś takiego jak koniak, czyli destylowali po prostu wino. Wychodziła im z tego trochę mocniejsza jakaś tam historyjka, która była całkiem fajna do picia, a dawała jakieś tam możliwości, a nie psuła się przede wszystkim, nie? Zresztą wina rzymskie były bardzo gęste i słodkie, bo tylko słodkie wino nie psuje się w wysokiej temperaturze. Jeżeli otworzymy wytrawne wino w lipcu, postawimy je gdzieś w ciepłym miejscu, to no za 2 dni jest kwaśne po prostu. Jeżeli otworzymy jakieś Cinzano, które jest bardzo słodkim winem, czy jakąś tam inną małmazję, no rok może stać i się nie popsuje, więc wina z reguły te południowe były bardzo słodkie i gęste. Trzeba było je rozcieńczać z wodą. Zresztą pamiątkę tego mamy do dzisiejszego dnia w kościele katolickim, gdzie Jezus miesza wino z wodą. On nie miesza go dlatego, że akurat z tego ma coś ekstra powstać, tylko dowcip polegał na tym, że Chrystus wchodząc do wieczernika po prostu trafił na dwa dzbanki. Jeden z tym potwornie gęstym, kisielowatym winem, a drugi z wodą, bo oni po prostu lali jedno i drugie, rozcieńczając to sobie, przygotowując do picia, ponieważ nikt wcześniej tego nie zrobił. Samo wino miało być symbolem jego krwi, natomiast on wcześniej musiał to zmieszać i ponieważ powiedział, to czyńcie na moją pamiątkę, do dzisiaj się to robi. Chociaż mieszanie wina nie jest już konieczne, nie? Ale to jest pamiątka po tamtych gatunkach wina po prostu. My bardzo dużo mamy takich rzeczy, z których sobie sprawy nie zdajemy dzisiaj, dlaczego one powstały, dlaczego tak, a nie inaczej, a to są po prostu rzeczy konieczne, zwykła codzienność. Nie? Wiadomo, że jak już najemy się, to trzeba pójść do toalety. Z toaletami zawsze był problem. Kiedyś ich było bardzo dużo, każda kamienica dysponowała własną toaletą na podwórku. To był dół kloaczny wykopany z taką budką tojtojką, tyle że nie plastikową, a drewnianą. Ta decha klozetowa miała identyczny kształt jak dzisiaj. Ja się zastanawiam, czy wtedy kobiety też krzyczały podnieść deskę, no ale to już mniejsza o szczegóły. Taki dół kloaczny to jest skarbnica dla archeologa. To jest po prostu dół pełen skarbów. Tam do toalety no, ktoś wchodzi, odpina pasek, podpity jest, chlub mu wleciało w tą 3 metry w gówno poszło na dno. Wyciera se tyłek, miał pierścień, się okazało ślisko było, pierścienia już nie ma, leży tam gdzieś na dole. Nie? Więc trafiając na toaletę możemy trafić naprawdę na prawdziwe skarby. Tam wpadały instrumenty, pucharki jakieś do picia, szklanki, kubki, wyrzucano rzeczy niepotrzebne. Ludzkie łajno ma fajne właściwości, bo dobrze konserwuje w warunkach beztlenowych. Nie? Więc jeżeli teraz trafimy na taki sraczyk, to możemy wyciągać tam niesamowite przedmioty. Tam zresztą akurat w Polsce nie, ale oglądałem takie przedmioty wyciągnięte z toalety w takim bardzo specyficznym kształcie, były wykonane z kości, a w kronikach były zapisane, że służyły do czynienia rozkoszy kobietom. Tyle, że baterii tam nie znaleziono, widocznie były chomiki to napędzały. <laughs> Takie rzeczy w toaletach też się znajduje, czasami jej to wypadło po prostu. <laughs>